Szukasz miejsca dla siebie? Miejsca ukojenia i naładowania baterii, gdzie zadbasz o swoje ciało, gdzie znajdziesz czas tylko dla siebie, gdzie odpoczniesz od zgiełku codzienności? Bosco Beauty Clinic to wyjątkowe miejsce na mapie Zamościa, gdzie znajdziesz najwyższej jakości zabiegi i technologie, a także spokój, kameralną atmosferę i piękne wnętrza stworzone z myślą o Twoim komforcie.
Zabiegi na twarz to szeroka gama możliwości. Są to zabiegi poprawiające wygląd i jakość skóry, ukierunkowane na rozwiązanie konkretnych problemów, takich jak zmarszczki, rumień, przebarwienia, trądzik, łojotok czy blizny. W Bosco Beauty Clinic korzystamy wyłącznie z najlepszych technologii na rynku, które pozwalają na uzyskanie trwałych i spektakularnych efektów. Sprawdź naszą ofertę i ciesz się nieskazitelną cerą.
Zabiegi na ciało to zarówno masaże, które pozwolą się odprężyć i nabrać sił, jak i zabiegi mające na celu modelowanie ciała i redukcję niedoskonałości. Dysponujemy wieloma zabiegami pomagającymi skutecznie wyszczuplać, redukować tkankę tłuszczową i celulit nawet w najbardziej opornych miejscach. Sprawimy, że poczujesz się zrelaksowana, a Twoje ciało będzie w doskonałej kondycji.
Podologia jest nieodłączną dziedziną pielęgnacji i dbania o siebie, a także profilaktyką zdrowotną. Holistycznie dbamy o stopy, wykonujemy zabiegi, które leczą, likwidują ból oraz dbają o estetykę stóp.
Do zobaczenia w gabinecie.
Wykonujemy stylizację rzęs i brwi oraz makijaż permanentny. Stawiamy na naturalność i delikatność, aby wydobyć i podkreślić wygląd oczu. Wszystkie zabiegi stylizacji oprawy oka wykonujemy z wielką starannością i precyzją. Jednocześnie śledzimy trendy.
Podkreśl swoje oczy i oczaruj spojrzeniem.
W Bosco Beauty Clinic zadbasz także o swoje dłonie. Wykonujemy manicure pielęgnacyjny, ale także przeróżne stylizacje, między innymi manicure hybrydowy. W stylizacjach dbamy o każdy szczegół, aby Twoje dłonie były zadbane i eleganckie. Ale przede wszystkim liczy się dla nas Twoje bezpieczeństwo. Nie zapomnij o szczegółach.
Bosco Beauty Clinic. Piękno od podstaw. Sprawdź naszą ofertę.